Dziś zabieram Was nad Karwińskie Morze. To zbiornik wodny w czeskim mieście Karwina, który powstał w wyniku działalności kopalnianej i jest obecnie popularnym miejscem rekreacji z plażami, ścieżkami rowerowymi i pomostami. Powierzchnia zbiornika to około 32 hektary, a jego najgłębsze miejsce to 23 metry. Jest to obszar o znaczeniu przyrodniczym i rekreacyjnym, który w ostatnim czasie przeszedł rewitalizację. Ciekawa plaża, liczne pomosty, ławeczki, jak i piasek sprawiają, że jest to naprawdę idealne miejsce do tego, aby w słoneczny dzień przyjść, odpocząć i ochłodzić się w zimnej wodzie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Nie zapomnij kliknąć subskrypcji i dać łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.